No tak, ja też zmieniłam proszek na nowy Persil, ponieważ miałam po prostu dość bycia tym, kto zawsze psuje zabawę. I to tylko dlatego, że mój stary proszek był bezradny wobec plam. Zwłaszcza w czterdziestu stopniach.
Jeśli również twój proszek ma czerwone światło, zmień je na zielone. Nowy Persil Green Power. To zielone światło dla czystości bez plam. Już w czterdziestu stopniach.
Zmiana starego proszku na Persil to była moja najlepsza inwestycja. Persil jest wart swojej ceny. Ten zielony proszek ma wyjątkową bioaktywną siłę.
Uważaj!
Albo kup Persil.
Wypróbuj wysoką jakość. Nowy Persil Green Power Extra Bioactive. Wiesz, co masz.
Zatrzymać go! Zatrzymać! Biegłem tak szybko, jak mogłem i nagle nie wiadomo skąd pojawił się ten człowiek.
Wybiegł za rogu i nagle trach, dokładnie tutaj.
Widziałeś, jak ten facet szybko biegł? Nie mogłem uwierzyć, biegł jak strzała.
To była to Boldon.
To nie był Ato Boldon. Ato Boldon ma bujną czuprynę.
Nie mogę w to uwierzyć. Odzyskałem swój telewizor w tym samym dniu, w którym go straciłem.
Wszyscy powinniśmy nosić adidasy. Nasze miasto byłoby bardziej bezpieczne, a nam żyłoby się spokojniej.
Tak.
Czy zażywasz witaminę C?
Oczywiście.
A czy wiesz, że twój organizm nie może zgromadzić jej na dłuższy czas?
Dlaczego?
Wkrótce po zażyciu większość witaminy C jest wydalana. Dlatego stworzyliśmy C T B, witaminę C z długotrwałym efektem działania. Unikalna kapsułka z mikroperełkami stopniowo uwalnia witaminę C, dzięki temu chroni twój organizm od rana do wieczora. Cały dzień z C T B.
Raz, dwa, trzy i po tłuszczu. Tak silny jest nowy Pur z octem. Tutaj, tutaj i tu. Pur usuwa tłuszcz całkowicie. Nowy Pur z octem, niezwykle silny w walce z tłuszczem.
Wśród wielu past do zębów jest ta jedna. Colodent Super Biel. Super nowa, super wzmacniająca, w super cenie. Colodent Super Biel. Stać cię na doskonałość.
Jak chronić organizm przed chorobami? Trzeba stosować zestawy witamin i minerałów, ale tylko kompletne. Dlatego polecam Wigor.
Dla dorosłych Wigor Komplet, ponad trzydzieści witamin, minerałów i mikroelementów. Dla dzieci Wigor Junior, smaczne tabletki do ssania. Wigor Senior, pełny zestaw witamin i minerałów dla osób po pięćdziesiątym roku życia.
Jedna tabletka Wigoru dziennie wzmacnia organizm i podnosi odporność na choroby, infekcje i stres.
Wigor, kompletnych witamin moc.
Pedros?
Nie. Gajos.
Już dwudziestego siódmego lutego o czternastej trzydzieści dowiecie się, który z polskich przebojów zyskał miano piosenki ubiegłego roku. Spośród wszystkich, którzy oddadzą swój głos na jedną z dziesięciu plebiscytowych piosenek, rozlosujemy wspaniałą nagrodę. Samochód posiadający cztery poduszki powietrzne, wspomaganie kierownicy, A B S, centralny zamek i elektryczne szyby. Nagrodą dodatkową jest słodka niespodzianka, bagażnik pełen wafli teatralnych. Posłuchajcie i popatrzcie uważnie, oto trzy z naszych propozycji. Kaja, prawy do lewego, zero siedemset osiemset sześćdziesiąt siedem zero jeden. Robert Gawliński, Sherman, zero siedemset osiemset sześćdziesiąt siedem zero dwa. Anna Maria Jopek, Michał Żebrowski, Wspomnienie, zero siedemset osiemset sześćdziesiąt siedem zero trzy. Wybierając ulubioną piosenkę, masz szansę wygrać wspaniałą nagrodę. Przypomnijmy, emisja finału plebiscytu już dwudziestego siódmego lutego o czternastej trzydzieści.
Po tragicznej śmierci żony i córki Charles Bronson staje się egzekutorem najzuchwalszych przestępców, wobec których prawo jest bezsilne. W ponurych zaułkach Los Angeles szaleje anioł zemsty. Życzenie śmierci dwa w sobotę dwudziestego szóstego lutego o dwudziestej drugiej pięć. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych.
Nie no.
Odliczone.
Hm, za dużo.
Wiem, ile kosztuje Bonux. Nigdy się nie mylę.
Ale teraz Bonux jest tańszy niż w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Niezła pomyłka, co?
Takie pomyłki mogę popełniać.
Nowa dynamiczna Toyota Corolla V V T I niezawodnie dowiezie cię na miejsce. Ale szybciej niż by się ktokolwiek spodziewał. Nowa Corolla, nowe silniki, nowe wrażenia.
Mamo, kiedy nasza kochana cioteczka przyjedzie?
Ten mężczyzna otworzył rachunek oszczędnościowo-rozliczeniowy w Inwestbanku. Ta kobieta założyła lokatę Inwest dwa tysiące. Dołącz do nich, a otrzymasz bezpłatny dekoder Polsatu cyfrowego. Dekoder umożliwi Ci stałą obserwację Twojego konta, a także zlecanie operacji finansowych z domu. Szczegółowe informacje pod numerem zero osiemset jeden sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć.
Tom Berenger.
Strzelec wyborowy sierżant Thomas Becket, bohater korpusu Marines. W tej akcji ty będziesz nim kierował.
W sercu panamskiej dżungli likwiduje wskazanych wrogów. Najlepszy strzelec, jakiego można sobie wyobrazić, teraz wyrusza z kolejną misją. Snajper. W piątek dwudziestego piątego lutego o dwudziestej pierwszej. Oscar za najlepszy film zagraniczny. Czystki stalinowskie pochłaniają kolejne ofiary. Słoneczne wakacje na podmoskiewskiej daczy mogą być ostatnimi dla towarzysza Kotowa i jego rodziny. Nikita Michałkow z córeczką Nadią w filmie Spaleni słońcem. dwudziestego trzeciego lutego, dziesięć minut po północy.